E, może pojawić się sytuacja taka, że e, albo nie chcecie, bo macie awersję do pillsów, które tutaj na górze w rows i w column się pojawiają, e, albo macie ukryte i nie wiecie, jak przywrócić. <laughs> Ja nie wiem. E, w każdym razie w każdym razie chcielibyście wykorzystać bez przesuwania, wykonać te same akcje troszkę szybciej bez przesuwania pastylek, tak?
Powiem ci później.
Pillsów, na przykład do koloru. Chcielibyśmy pokolorować ten wykres po kategoriach. Zwróćcie uwagę, że tutaj po najechaniu na poszczególne kolumny mamy tutaj ten taki pokolorowany róg, również w, w miarach, jak i w wymiarach. Ja wezmę kategorię, przesunę i mamy pokolorowany element. Nie trzeba wykorzystywać pastylek e, tutaj z kolumn i z rows. E, czasem mamy je ukryte, czasem, e, czasem na przykład na dashboardzie można taką akcję wykonać. E, nie trzeba wracać tutaj do e, wizualizacji.